W prawo, o da, dobra. Nie, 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 o! Tego nie rób, cofnij. Cofnij. Musisz na wysokich obrotach na piździe jechać. Ale nie za duży rozpęd. Nie za duży rozpęd, żebyś nie uderzył w ten próg. Te koła... Koła muszą być prosto, nie? Za późno. Cofnij. Słuchaj, jak już przednie koła wjadą na górkę, to pełna pizda totalna. Do odcięcia. E! Stasiu, on i tak już nie wiedzie, a ty, a ty wiercisz dziurę.
No. No to za.
Lekki rozpęd, jak już będziesz dojeżdżał, to wtedy pizda. Weź ich puść. Weź wycofaj. Co jest? Daj do tyłu jeszcze. Chcesz jeszcze raz spróbować?
On w ogóle nie, nie wchodzi.
No to dobra, to teraz ja, zmiana.
Zimą wejdzie?
Ja nie mówię, czy on wejdzie, czy on nie wejdzie, tylko ci mówię, że się cały czas kręci. Weź stań też tam. Może zobaczymy jakieś różnice między naszymi. Stań, stań.